Wiesz, że w chojnickim starostwie przed flagą polską na pierwszym miejscu stoi flaga ukraińska?
Najważniejszą flagą w powiecie chojnickim jest flaga ukraińska. Czas najwyższy przywrócić godność polskiej fladze.
Przygotowaliśmy petycję w sprawie przywrócenia polskości w naszym urzędzie.
Liczymy na Wasze wsparcie w przywróceniu normalności. Polak w Polsce gospodarzem.
Polak w Polsce gospodarzem.
I ja tutaj całkowicie się zgadzam. Powiem szczerze, że jak od czasu do czasu jestem w Chojnicach, to jakoś mnie to tam bardzo nie kuje po oczach, może za mało jeżdżę i tak dalej. Wiem, że w jednym miejscu ta flaga jest na pewno. Jest ona widoczna na szkole podstawowej numer 3 w Chojnicach. Szczerze mówiąc, kuje mnie to po oczach, bo to była moja szkoła, polska szkoła. I chyba nadal jest to polska szkoła, nie wiem, trzeba by było zapytać właśnie dyrekcję szkoły. Nie mam